Chyba czas spać. Panie misiu, czy będzie mnie pan pilnował podczas snu? Oczywiście, że tak. Moja ulubiona maska do spania. Świetnie. Oto i pan szkielet. Ale czegoś mi tu brakuje. Właśnie, mojej ulubionej maski do spania. Mam nadzieję, że będę miała najgorsze koszmary. O tak. Co jest? Czy to trzęsienie ziemi? Serio? Słuchanie głośnej muzyki o tak późnej porze? Tak, wygląda na to, że ktoś w ogóle nie ma szacunku dla sąsiadów. A tak przy okazji ktoś musi jutro rano iść do szkoły. Przykro mi, Enid, ale na bank nie zaśniesz przy takim hałasie. Musisz coś z tym zrobić. Chyba ma jakiś pomysł. Słuchawki? Po co ci one, skoro muzykę słuchać aż za dobrze od twojego sąsiada? Teraz, Enid, wkładaj do pudełka. Co ona kombinuje? Coś z tego rozumiesz, Wednesday? E, siema! Czego chcesz? Dobra, właś. Nikt nie wie, co ta Enid wymyśliła. A, postanowiła dać słuchawki swojemu hałaśliwemu sąsiadowi, żeby nie był taki hałaśliwy. Niezły pomysł, Enid, ale co